Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy szczególny dzień w liturgii całego roku. To, jak pamiętamy, jedyny dzień, w którym Kościół nie sprawuje liturgii. Jest cisza. Wspominamy to wydarzenie, kiedy Jezus został złożony do grobu. Kościół nie sprawuje liturgii aż do Wigilii uroczystej. Nie ma w takim razie tekstu, który rozważany byłby w liturgii, dlatego chcę zaproponować fragment z listu do Hebrajczyków, który jest lekcją w brewiarzu, w liturgii godzin. To będzie czwarty rozdział od 1 do 13 wiersza. W liturgii godzin ten tekst rozważamy. Ci, którzy modlą się liturgią godzin, to ten tekst mają niejako zadany, a tym, którzy chcą rozważyć słowo Wielką Sobotę, zapraszam, żeby sięgnęli do tego miejsca, do tego fragmentu. Poprośmy o potrzebną łaskę do naszej modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Z listu do Hebrajczyków. Bracia, lękajmy się, gdy jeszcze trwa obietnica wejścia do odpoczynku Pana, aby ktoś z was nie mniemał, iż jest jej pozbawiony. Albowiem i myśmy otrzymali dobrą nowinę, jak i tamci, lecz tamtym słowo usłyszane nie było pomocne, gdyż nie łączyli się przez wiarę z tymi, którzy je usłyszeli. Wchodzimy istotnie do odpoczynku my, którzy uwierzyliśmy, jak to powiedział, to też przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do mego odpoczynku, aczkolwiek dzieła były dokonane od stworzenia świata. Powiedział bowiem Bóg na pewnym miejscu o siódmym dniu w ten sposób. I odpoczął Bóg w siódmym dniu po wszystkich dziełach swoich. I znowu na tym miejscu nie wejdą do mego odpoczynku.
Wynika więc z tego, że wejdą tam niektórzy, gdyż ci, którzy wcześniej otrzymali dobrą nowinę, nie weszli z powodu swego nieposłuszeństwa. Dlatego Bóg na nowo wyznacza pewien dzień, dzisiaj, po upływie dłuższego czasu, mówiąc przez Dawida, jak to przedtem zostało powiedziane: dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Gdyby bowiem Jozue wprowadził ich do odpoczynku, nie mówiłby potem o innym dniu. A zatem pozostaje odpoczynek szabatu dla ludu Bożego. Kto bowiem wszedł do jego odpoczynku, odpocznie po swych czynach, jak Bóg po swoich. Śpieszmy się więc wejść do owego odpoczynku, aby nikt nie szedł za tym samym przykładem nieposłuszeństwa. Żywe jest bowiem Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by było przed nim niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte jest i odsłonięte przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. List do Hebrajczyków to najprawdopodobniej homilia, która opowiada o historii zbawienia, opowiada o nowym kapłanie Jezusie Chrystusie, ale ten fragment, który właśnie dzisiaj Kościół daje na Wielką Sobotę, mówi o odpoczynku, o szabacie. To słowo powtarza się wielokrotnie w naszym tekście i ma kilka znaczeń. Najpierw nawiązuje do szabatu jako dniu odpoczynku Boga. To najstarsze uzasadnienie, dlaczego istnieje szabat. Bo Bóg, stwarzając świat, uczynił to w ciągu 6 dni, a po tym dziele stworzenia odpoczął. Człowiek naśladuje odpoczynek Boga. W tym dniu, słyszeli Izraelici, nie wolno wam wykonywać żadnej pracy. Nie wolno było wykonywać żadnej pracy niekoniecznej, podróżować. Należało tego dnia oddawać cześć Bogu. To był dzień Pana. Tę ideę bardzo przejęliśmy właśnie ze Starego Testamentu. Dzień uwielbienia, dzień modlitwy, dzień też rodzinny. Ale właśnie to pierwsze znaczenie odpoczynku, szabatu. Na pewnym miejscu Bóg powiedział, że właśnie Księga Rodzaju to mówi, że Bóg po dziele stworzenia odpoczął. Drugie znaczenie słowa szabat nawiązuje do Jozuego i do momentu, w którym naród wybrany osiąga cel swojej wędrówki. Wyszli z Egiptu, wyprowadzeni z niewoli, przeszli cudownie przez Morze Czerwone, zawarli przymierze. We wszystkim tym pośrednikiem był Mojżesz. Ale ta wędrówka trwa tak długo, aż serce wierzących, aż serce Izraelitów staje się sercem ukształtowanym, sercem tych, którzy są wierni przymierzu, bo nieustannie się buntują, tęsknią za tym, co było kiedyś, co mieli w Egipcie, idealizują tę przeszłość. To było piękne, to były czasy dostatku, mieliśmy wszystkiego, co lubimy, co nam smakuje pod dostatkiem. Nie było tak źle, ta pamięć staje się niesamowicie zawodna. I wreszcie po tej drodze, po tym odwrocie, po tej śmierci na pustyni, tych wszystkich, którzy się zbuntowali przeciwko Bogu, wchodzą. Ci wchodzą, którzy Bogu uwierzyli, uwierzyli Jego obietnicom. Z pokolenia, które opuszczało Egipt według słów Księgi Jozuego czy Księgi Powtórzonego Prawa, wchodzą tylko Jozue i Kaleb. Ci dwaj spośród wszystkich pokoleń Bogu uwierzyli, oni byli wśród tych zwiadowców. Więc Jozue wprowadza ich do ziemi obiecanej, która jest nazwana ziemią odpoczynku. Możemy to łatwo odnieść do tego, jak ktoś pokonuje ogromną odległość, idzie do Santiago, idzie do Częstochowy, wreszcie osiąga cel i odpoczywa. Wraca do siebie, do swojego domu rodzinnego, do domu, gdzie mieszka i odpoczywa. Osiągnął cel, dotarł do celu podróży. Przemieszczanie się narodu wybranego to oczywiście wydarzenie jedyne w swoim rodzaju tak licznej społeczności, która zdobywa ziemię Kanaan, wreszcie może odpocząć. Byli koczownikami, byli wędrowcami, już tak od praojców, przemieszczają się, rozbijają obozy, zwijają, idą dalej, aż wreszcie przechodzą przez Jordan. Ci przechodzą, którzy uwierzyli. Nie wszystkim to słowo o obietnicy odpoczynku pomogło. Nie wszyscy w nie uwierzyli. Ci, którzy nie uwierzyli, tego odpoczynku nie osiągnęli. Ale jak to się ma do tego dnia, który przeżywamy, do wydarzeń, do świąt paschalnych, do Triduum, którego centrum jesteśmy teraz w środku?
No, autor właśnie listu do Hebrajczyków mówi, że to Chrystus wprowadza nas przez przymierze, które zawiera, nowe przymierze, do tej ostatecznej krainy obiecanej, do tego odpoczynku z Bogiem. Odpocznie po swoich czynach, tak jak Bóg po swoich. Bóg odpoczywa po stworzeniu świata, Chrystus odpoczywa po dziele zbawienia, wierzący, osiągając Królestwo Boże, odpoczywa po trudach, które się z tym wiążą, po zmaganiu, po świadectwie, po męczeństwie, tak jak życie czy droga poszczególnych osób wierzących wypadała. Jak ona została, jak się wydarzyła, jaką kto przeszedł właśnie drogę. Istnieje niebezpieczeństwo, że zostaniemy z tej drogi do odpoczynku, do królestwa, do pełni życia zawróceni, że ktoś nas oszuka, zwiedzie, że staniemy się tymi nieszczęśnikami, którzy zgubili drogę, że przykład nieposłuszeństwa nas poprowadzi, tak jak to było właśnie w dziejach narodu wybranego. Po zobaczeniu ziemi Kanaan stwierdzili wysłannicy, to byli książęta, to byli naczelnicy rodów, poszło ich tam 12, 10 spośród nich twierdziło, że ta ziemia jest bardzo piękna, ale się jej nie da zdobyć. Trzeba wracać do Egiptu. To było nieposłuszeństwo wobec Pana Boga. Oszukali swoich braci, kierowali się lękiem. Jak rozpowiadali różne wieści o tym kraju, to były wieści przerażające, że mieszkają tam olbrzymi, że się im wydawało, że w oczach tych olbrzymów są jak jakieś małe stworzenia, jak mrówki. Tak, i tak wyglądaliśmy w ich oczach. Wszystko to zniechęcało, to mówiło, to niemożliwe, to była mrzonka ta ziemia obiecana. Mojżesz nas oszukał, niczego nie zdobędziemy, ta ziemia jest zajęta i nie da się jej zdobyć, warowne miasta i tak dalej. Ten bunt spowodował, że ci, którzy byli tak blisko, jednak nie osiągnęli tego celu, musieli zawracać, o tym już chwilę temu mówiłem.
Moi drodzy, jakie przesłanie ma to słowo dla nas właśnie w Wielką Sobotę? Na pewno mówi o dziele zbawienia, które jest zaproszeniem, przez które Jezus chce nas wprowadzić do tego szabatu, odpoczynku, świętowania z Bogiem. To świętowanie jest bardzo blisko. Ale ten obraz o nieposłuszeństwie mówi o tym, że jakby podsumowuje czas, który mamy za sobą, czyli czas Wielkiego Postu. Może ktoś, kto rozważa to słowo dzisiaj, ktoś z nas, cieszy się tym, jak udało się ten czas przeżyć, jak był to czas inny. Może znalazło się dla niego w nim miejsce na spotkanie ze Słowem, na rozważanie drogi krzyżowej, może na ekstremalną drogę krzyżową, na gorzkie żale, albo na jakieś inne elementy, jakieś takie momenty duchowe, które pomogły mi ten czas przeżyć dobrze. Ale może nie pierwszy raz znowu nam coś się nie udało. Znowu coś innego zajęło nasze myśli, nasz czas wypełniło. Żyliśmy zupełnie czymś innym i Wielkanoc nas zaskakuje. I kiedy słyszymy o odpoczynku, to marzymy o tym, żeby się skończyła praca, porządki, przygotowania i jeszcze coś innego, żeby odespać i tak dalej. Za jakim odpoczynkiem tęsknię, za jakim tęskni moje serce? Czy rozumiem tą obietnicę, o jakiej mówi autor tego listu? Czy przemawia do mnie tym darem przebywania z Bogiem? Czy przygotowuje moje serce do radości paschalnej? Może tak jest, a może jest mi to zupełnie obce. Co rozstrzyga, co mówi prawdę o moim sercu? To jest osoba, która kieruje do nas słowo. Słowo jest żywe, skuteczne. Pamiętamy na pewno to słowo, to zdanie, które mówi o niezwykłej naturze słowa, które jest prawdą, które w ten sposób przenika umysły, serca, jak miecz rozcina mięśnie, żeby dotrzeć do kości. Potrafi silne uderzenie miecza, dzisiaj się już tak tym orężem nie posługuje, ale chociażby z trylogii czy z innych jakichś obrazów, mieczami Udawało się, czy pod wpływem takiego uderzenia ucinano komuś głowę, czy ręce, czy zadawano śmiertelną ranę. Ten obraz nie służy zabijaniu. To porównanie słowa do miecza mówi o tym, jak precyzyjne jest słowo, jak dociera do miejsca, gdzie jest prawda, posłuszeństwo lub nieposłuszeństwo, wierność lub niewierność, jak dociera do jakby głębi duszy. Osądza, czyli poznaje, nazywa pragnienia i myśli serca. Wszystko przed nim jest otwarte. U końca tego okresu przygotowania słyszymy, że Bóg zna moje serce i że je oczyszcza, że je porządkuje, oddziela to, co chore od tego, co zdrowe, dobre od złego. Podziękujmy za ten czas, który jest za nami. Prośmy, by serce czekało na to, na spełnienie tej obietnicy wejścia do obiecanego odpoczynku z Chrystusem, zwycięskim, zmartwychwstałym, z Ojcem, z Duchem Świętym, ze świętymi, we wspólnocie, która raduje się ze zmartwychwstania. To ciągle jeszcze przed nami, ale niech serce za tym tęskni, niech będzie na to spotkanie gotowe. Trwajmy w tym oczekiwaniu na to wypełnienie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławionej Wielkiej Soboty z Panem Bogiem.